Cześć, to ja Emika. Właśnie dzisiaj chciałam Wam pokazać dwie rzeczy, co kupiłam na pierwszego maja w Świnoujściu nad morzem. Tam była przepiękna pogoda i super było. Teraz Wam pokażę. Taka jest przepiękna kamizelka w kolorze białym. Jest taki srebrny zameczek. Pomiędzy zameczka ma przepiękne kieszonki srebrne i na górze ma kołnierzyk, to jest srebrny, świeci się słońce, to się mieni, jest cudowna i bardzo ładna. Kolejną rzeczą to będzie, zaraz Wam pokażę, taka przepiękna bluza literę G w kolorze różowym na tle niebieskim. Na górze ma zameczek też niebieski i z tyłu ma kaptur, a pomiędzy rękawkami ma też kieszonki i ma też długi rękawek, jest bardzo ładna i bardzo się cieszę, że mam dwie rzeczy. No cóż, kochani, to już na tym tyle. Bardzo się cieszę, że mnie oglądacie mnie. Łapeczka w górze i do zobaczenia kolejnego odcinka. Cześć, pa!